Święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami. Zanim jednak zaczniemy wielkie przygotowania do Wigilii, zastanówmy się jeszcze chwilę nad tym, co w naszym życiu jest ważne.
Mateusz, dla przyjaciół Jurek. Z wykształcenia inżynier, z zamiłowania wolontariusz Szlachetnej Paczki, ogólnopolskiego projektu pomocy rodzinom znajdującym się w trudnej sytuacji materialnej.
Moja przygoda ze Szlachetną Paczką rozpoczęła się w dwa tysiące jedenastym roku. Wtedy, będąc na studiach, dowiedziałem się, że jest taki projekt i są poszukiwani wolontariusze. To właśnie osoby z fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia wskazały mi tą drogę, którą poszedłem, bo byłem ciekaw, czym jest projekt i o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. I tak od tamtego roku biorę udział w każdej kolejnej edycji. W tej chwili jestem koordynatorem, który odpowiada za realizację projektu w całym województwie i który czuwa nad realizacją poszczególnych etapów w skali całego roku. Aby paczka mogła zostać zrealizowana w grudniu, czyli w, w weekend finałowy, kiedy te, ta pomoc fizycznie trafia do rodzin, przygotowania muszą się zacząć wiele miesięcy wcześniej. I na przykład wolontariusze zaczynają swoją pracę we wrześniu, liderzy w lipcu, koordynatorzy jeszcze wcześniej. Czyli można powiedzieć, że w momencie, w którym kończy się jedna edycja paczki, zaczynamy kolejną edycję i od nowa budujemy całą strukturę i przygotowujemy się do kolejnego finału. Tajemnica tego, że projekt tak fajnie działa, leży w tym, że każdy, kto bierze udział w projekcie, zyskuje coś. I są to zarówno wolontariusze, darczyńcy, jak i rodziny. To są trzy grupy, które tworzą projekt. Oczywiście tutaj, myśląc o rodzinach, te rodziny wynoszą po pierwsze wsparcie materialne, jak również często mają możliwość spotkania się z drugim człowiekiem, który wysłucha ich, który zainteresuje się ich historią i da im nadzieję na to, że rzeczywiście oni mogą wziąć odpowiedzialność za swoje życie i zmieniać się. Co ja wyniosłem ze Szlachetnej Paczki? Z całą pewnością e, zmieniło się moje postrzeganie tego, czym jest bieda i z jakimi trudnościami borykają się ludzie, którzy mają problemy finansowe. Kolejną rzeczą, którą wyniosłem z tego, jest na pewno mnóstwo różnych e, znajomości, przyjaźni, które do tej pory e, podtrzymuję. Także w pracy w Szlachetnej Paczce znalazłem swoją przyszłą żonę, Magdę, gdzie się, gdzie się poznaliśmy i w tej chwili planujemy swoje przyszłe życie.